Dzień dobry, witam Was w weekendowym vlogu. U mnie teraz jest piątek. Dzisiaj mam w planach sprzątanie, ogarnianie, pieczenie chlebka dyniowego. Jutro z kolei chcielibyśmy się wybrać na spacer, może pojedziemy nad morze. Także na pewno coś dla Was nakręcę. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. A poza tym spędźcie ten weekend z nami. No dobra, posprzątałam łazienkę na górze, zrobiłam pranie, biorę się za chlebek. Tutaj w misce mam pomieszaną mąkę, proszek do pieczenia, sodę, cynamon, cukier wanilinowy i cukier zwykły. I teraz potrzebujemy musu z dyni. Ja sobie mus z dyni mrożę w takich woreczkach. Żeby zrobić taki mus, trzeba pokroić dynię na kawałki, upiec ją w piekarniku w 180 stopniach do miękkości, później oddzielić od skóry i zmiksować. Więc ja sobie mrożę w takich woreczkach. Ja akurat wagowo mrożę, bo 200 gram zawsze nam jest potrzebne do placuszków, które bardzo lubimy. A tutaj potrzebuję szklankę, więc mam nadzieję, że mi z tego szklanka wyjdzie tej dyni. No, prawie idealnie. Do tego dodaję pół szklanki oleju i 2 jajka w temperaturze pokojowej. Ogólnie ciasto bardzo szybkie, no gdyby nie ten mus. Jeżeli trzeba zrobić mus od zera, to faktycznie troszeczkę to czasu zajmuje, ale i tak warto. Ja w ogóle lubię różne dyniowe rzeczy, właśnie te placuszki czy sernik dyniowy też jest bardzo dobry. Także polecam, jeżeli nie próbowaliście robić tego musu z dyni, to polecam bardzo. Ja akurat żadnych zup, takich rzeczy wytrawnych z dyni to nie lubię, ale właśnie jakieś takie słodkie rzeczy to są pyszne i mają piękny kolor przede wszystkim. Dobra, i wymieszane mokre składniki dodaję do mąki. Teraz krótko mieszamy tylko do połączenia składników.
Dobra, mam tu pudełko wyłożoną papierem do pieczenia. Przepis oczywiście jest z mojej ulubionej kwestii smaku, ale ponieważ nie mogę wstawiać linków, to ten przepis Wam przepiszę w opisie. Można było już ten chlebek upiec, ale zrobię jeszcze posypkę cynamonową. Potrzebujemy łyżki masła, chociaż ja jak zwykle na oko, bo ja nie wiem, w jaki sposób odmierzyć na twardym maśle łyżkę masła. Więc tak sobie pokroję. A powiedzmy, że to łyżka masła jest. Do tego będzie łyżeczka cynamonu i 50 gram cukru. Ugniatamy w palcach, rozcieramy, żeby zrobić taką ala kruszonkę. No dobra, peeling cukrowy palców skończony. Tak wygląda ciasto. Zaraz będę wkładać do piekarnika, a u nas właśnie pada śnieg. Zaraz wam pokażę. Nie wiem, czy będzie widać.
Dostaliśmy z przedszkola misia Ludwika i musimy mu przeczytać książeczkę.
Tak.
Tak, i narysować obrazek. No tutaj już Natalka coś zaczęła rysować. Tak, Natalka, będziemy czytać misiowi dzisiaj i rysować obrazek?
Tak.
Dobra, i w poniedziałek zaniesiemy misia do przedszkola, ok?
Tak.
Dzień dobry w niedzielę. Na obiad dzisiaj będą takie warzywka z frytownicy beztłuszczowej i do tego paluszki rybne. Dziecko mi się rozchorowało oczywiście, dostało gorączki, także to by było na tyle z mojego wspaniałego weekendu. Mam nadzieję, że szybko tutaj się wykurujemy i że będzie mogła iść niedługo do przedszkola.